W tym filmie zaprezentuję technikę, która pozwoli nam to zdjęcie przekształcić do takiej postaci, żeby nadawała się do kolorowego magazynu. Oczywiście musi to być zdjęcie już wstępnie przygotowane, nie może mieć ono jakichś większych skaz. Technika ta jest bardzo prosta. Pierwszym krokiem będzie wykonanie rozmycia na tym zdjęciu. Wchodzimy w menu Filtr, rozmycie i tutaj rozmycie gaussowskie. Tutaj tą wartość ustawiamy w zależności od rozdzielczości zdjęcia w ten sposób, żeby było widać jeszcze jakieś szczegóły na tym zdjęciu, ale żeby nie było widać już żadnych drobnych szczegółów. Na przykład na taką wartość. Zatwierdzamy. Następnie, zanim cokolwiek innego wykonamy, musimy wejść w menu Edycja i tutaj stonuj rozmycie gaussowskie. Ta funkcja jest dostępna tylko w momencie, w którym nie wykonamy żadnej innej operacji. W tym momencie ustawiamy tutaj krycie na nieco mniejsze, na przykład na około pięćdziesiąt procent i zatwierdzamy. Kolejnym krokiem będzie wyostrzenie tego zdjęcia. Wchodzę w menu Filtr, wyostrzanie, maska wyostrzająca. Tutaj próg musimy ustawić od kilku do kilkunastu. Ja tu zostawię go na około dziesięć. Promień, promieniem tutaj powinniśmy się pobawić również do około pięciu, siedmiu. Ja w tym przypadku ustawię mniej więcej taki promień i wartość wyostrzenia między osiemdziesiąt a dwieście. Niech to będzie taka wartość. Zatwierdzamy i efekt już jest prawie skończony. Ostatnim krokiem będzie delikatne zwiększenie nasycenia tego zdjęcia. Wchodzę tutaj do dopasowań, barwa, nasycenie i delikatnie zwiększę nasycenie. To jest nawet zbyt duża wartość w tym przypadku, także do takiej wartości zwiększę nasycenie. I gotowe. Spójrzmy teraz, jak nasze zdjęcie prezentowało się na początku, a jak wygląda po zmianach. Zwróćmy szczególną uwagę tutaj na obszar skóry na twarzy. I widzimy już teraz, że postać na zdjęciu otrzymała piękny magazynowy wygląd. Cała skóra została pięknie wygładzona.